Tak, jesteśmy w Chorwacji na zakupach w Lidlu i patrzę tutaj, a tu śląska kiełbasa, ale pewnie wielu was się obraży, że to nie śląska, tylko śląska. Niech i tak będzie, ale fajne.
Co?
O, i weźmiemy sobie takie dwa jogurty. Ostatnio chyba po 2 euro żeśmy je kupowali, nie?
No to
A tu po 2,50. No co zrobić? A tu jest...
Tu masz pół dobra?
Ale patrz, tu jest jeszcze dukat, może takiego dukuta byśmy spróbowali.
A tu masz kilogram. A tu chyba turecki. Jakuci jogurt.
Patrzcie, będziemy mieć taki z kolagenem. Izabela bierze szoty.
Shot.
Spróbujemy. U nas tego nie ma.
Są wiem. Nie wiem czy...
Tak.
Nie, na ciasto nie... Patrz, jakie fajne, to jest, będzie dobre. To chyba mieliśmy.
Patrz na to.
Co to jest?
Ekos. To już jest z kokosem, sam kokos.
Nie. Ale to... My to kupowaliśmy.
Pamiętam, żeśmy jedli. Ale wiesz co, mi tak brzuch urósł, to ja jednak zrezygnuję z tego słodkiego. Wezmę sobie kolę. No jak ty jesz, to i ja.
No patrz.
Będziemy jedli jakieś lody za 39 centów.
Spróbujemy. Jestem ciekawa.
Ocena w aucie. O proszę, Aleksowi weźmiemy picie. Bierzemy jamnica. Prawie jak piwnica. Ta jamnica jest fajna. Zobacz.
Mhm.
Taka fajna.
Ale to trzeba całą tą skrzyneczkę wozić.
No i trzeba wnosić na tak piętro.
Mhm.
Może was tak interesują ceny wody? No to popatrzcie sobie, tak wam nagramy. Jest też za 37 taka mała. To taka dobra na plażę. I za 40. Także spokojnie jest czym wybierać. Nie musicie wieźć wody. Kiedyś trzeba było wozić, a tu jasnie. A teraz weźmiemy kolę rodzinka.
Musimy jakąś oliwę kupić. Może tą półlitrową za 5 euro. Dobra cena.
Dobra, weźmy może oryginalną, bo widać, że wszyscy biorą.
Ale... Nie. To frutti.
Nie? A co to jest frutti?
No bo w Niemczech nie ma tej frutti. Ja je widziałam. Jakaś owocowa, taka bardziej chyba będzie smakowa.
Dobra, weźmy to frutti. Do B.
Spróbujmy.
Dobra, spróbujemy.
Nie widziałam takiej. A ta oryginalna to wszędzie jest.
Jak frutti żeście kosztowali, to napiszcie.
Zrobimy jajecznicę. Z oliwą. Ale zakupów, patrzcie na nasz wózek.
Możesz powtórzyć.
Pokaż wózek.
Wypasiony. Możesz powtórzyć tą jajecznicą, bo coś usłyszałem.
Że będziemy robić jajecznicę.
Że co? Jeszcze raz możesz powtórzyć? <laughs> O, no właśnie, tutaj cały czas odchodzi tak, że ten tutaj ci kupię przyprawy do tej jajecznicy, tutaj będziesz miał to do jajecznicy, a jak włączam kamerę, to nagle zrobimy jajecznicę.
Ty zrobisz. Śmietanka do kawy, śmietanka do kawy.
<laughs> Także widzicie, jak to jest.
No.
Mleczka do kawy są na kawie. Tak na wszelki wypadek.
Tam jest pina colada.
Możemy popróbować.
Mojito Classic.
O!
Tequila Sunrise. To ja wzięła tequilę, mojito na pewno.
I jeszcze jedną wybierz mi. To tą jedną ci pozwolę wybrać.
Dobra. Dzięki.
Cuba Libre, Margarita, Sex on the Beach.
O, tu weź, będzie na beach, to weźmiemy na beach.
To wiedziałam.
Będzie kolejny odcinek. Sex on the beach w Chorwacji. Iza, teraz nie sezon na figi, to jak ty chcesz sztrudle figowe? Tak to jest. Dobra, no bierzemy. Chyba 5 paczek weźmiemy. O, te są najlepsze. Jedno. O. Ile bierzemy?
Ze dwie na pewno. Po ile są? Trzy?
No, 3 wezmę.
Dobra, trzy.
Pojedynce. Przybywa, przybywa, przybywa. I tak, i my jeszcze jemy takie batoniki.
Mieliśmy jechać już do domu.
Na pewno napiszecie, że batoniki są niezdrowe, bo to proteinowe.
Dobra, wybieramy.
Wybieramy.
Bez gadania. Na jutro potrzebujemy.
Tylko które? Ja coś czuję, że ten.
Sehr geehrte Kunden, unser Anliegen ist es, dass Sie sich im Urlaub wie zu Hause fühlen.
Albo ten. Ten ma 30.
Po niemiecku mówią. Czuję się jak w Niemczech.
Lidl Plus App nämlich auch hier nutzen.
<laughs>
Ändern Sie dazu einfach das Land
Że możemy użyć tutaj aplikacji.
wählen Sie Kroatien und genießen Sie tolle Rabatte und Vorteile.
O, ja mam dwa.
Czekaj, bo daję im posłuchać. To ja tak szybko wam przetłumaczę, że jeżeli jesteście w Chorwacji i macie aplikację z Lidla, to po prostu musicie tylko zmienić kraj z Polski na Chorwację i możecie tutaj kupować i tak samo wszystkie promocje będziecie mieli aktywne. Tak w szybkim tłumaczeniu.
Super, jesteś kochany, że tak przetłumaczyłeś.
Także.
My tak zawsze robimy. U nas to nie wiedzą, o co chodzi, bo ostatnio mieliśmy chyba w trzech krajach <laughs> przełączyli. Z niemieckiej na polską, potem na czeską i teraz na chorwacką.
Ale my wszędzie robimy zakupy, także my nie możemy dojechać do Chorwacji bez zakupów.
A, to ktoś pomieszał. Te są po 99, ja biorę te za 99.
Mi się ten podoba. O, masz taki?
Bo tu ktoś pomieszał, ale tak mam.
Bo ty zawsze bierzesz inne i dzisiaj było ten.
No właśnie, zjadłeś mojego dzisiaj.
A ty mojego. Nawet nic nie powiedziałaś, że zjadłaś takiego.
Przecież ty pierwszy zjadłeś, Piotrek.
Wiem.
Wzięłam sobie kokosowego, żebyś nie gadał, jeszcze taki jest.
Wiem. A ja też tego kokosowego.
O, wezmę, no to już będzie na zapas. No to szukaj sobie, bo nie wiem, gdzie są.
A to ja. No, wiedziałem, że tak będzie.
No szukaj. Masz, są.
Jeżeli ktoś je takie musli jak my, a my jemy takie, to w Chorwacji cena jest taka. Także to możecie wziąć sobie z Polski.
I tak nasze zakupy wyglądają nieźle, nie? <laughs> Spotkaliśmy pieska, jak Lukusia wygląda. Proszę, cześć!
Jeszcze nie chcę nagrywać.
Miny takie same. Cześć, kochanie, śliczny. Ale mega. Jakieś jaja.
Mina identyko. Sobowtór.
Zobacz, nawet lubi, jak się tak głaska, tak samo.
Patrz, on już z nami poszedł.
Fajna jesteś dziewczynka, tak? I tak na parkingu pod Lidlem jemy lody. Tak, cały dzień leci. A, i dostaliśmy fotki od pani Azjatki.
Tak. Tak.
To wam pokażemy.
Pokażemy.
Siema!
Siema! Jesteście razem?
Nie.
<laughs>
To przywitajcie naszych widzów. Siema. Siema.
Tak, jesteście na wizji.
<laughs>
<laughs> No to na razie, na razie. Co tam słychać?
Także kończymy.
W marinie błyszczą jachty i wielkie statki. Zapach Adriatyku w powietrzu pełen magii. Chorwacka miłość w sercu gra. Każdy krok to nowa gra. Pod palmami marsze lśnią. W Makarskiej wieczory płoną. W pobliskich knajpach muzyka lekko płynie. Ciche rozmowy mieszają się z winem. Fale łagodnie dotykają brzegu, a my spełniamy marzenia ze snów. Chorwacka miłość w sercu gra. Każdy krok to nowa przygoda.